Dobry wieczór. Przepraszam za lekki poślizg, ale przed chwileczką dopiero skończyłam ostatnie zajęcia kursu i potrzebowałam jeszcze chwili dla siebie. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie wspólnie medytację. Ja nazywam się Ania Gubernat, jestem nauczycielką MBSR, Mindfulness Based Stress Reduction i Compassion, Mindfulness Based Compassionate Living. Zapraszam Was dzisiaj do wspólnej praktyki, bo na chwilę się zatrzymać. Zatrzymać w tym wszystkim, co zajmuje naszą uwagę, naszą głowę, zrobić sobie przerwę i skierować tą uwagę w trochę inną stronę. Czasem mówię o kursie MBSR, że to jest taki kurs zarządzania uwagą, tym, że uwagę da się skierować w różne inne miejsca, że kiedy uda nam się dostrzec, że jesteśmy z uwagą, z myślami przy czymś trudnym albo nieprzyjemnym, że możemy przekierować tą uwagę na przykład do dowolnego ze zmysłów. To nie jest o unikaniu, czasem to jest o na przykład nabraniu większego dystansu do tego, z czym się spotykam, z czego doświadczam. Zwróćcie uwagę, że czasami zdarza nam się siedzieć w bardzo wygodnym fotelu, krześle, leżeć na sofce, w bezpiecznych warunkach, w bezpiecznych okolicznościach. Tam się nie wydarza nic, co jest zagrażające, a kierowanie naszej uwagi do jakichś wspomnień, do tego, co się wydarzyło, jakieś rozpamiętywanie czegoś, albo kierowanie uwagi do obaw przed tym, co się ma wydarzyć, powoduje dokładnie taką samą reakcję stresową w naszym ciele, jakby wydarzało się w tym właśnie momencie. To nie jest tak, że ktoś nas zmusza do tego, żeby tym się zajmować. Robimy to sobie sami. Kiedyś miałam holter, kardiolog kazał mi nosić takie urządzenie, które zapisuje pracę serca. To były jakieś dwa urządzenia. Musiałam prowadzić do tego dzienniczek, co robię w danym momencie. I najwyższa wartość, jaka się tam pojawiła, to było 190 parę, była w trakcie oglądanego filmu. To był film o jakiejś tragedii na platformie wiertniczej. I w trakcie tego filmu, chociaż nic się nie działo, byłam w bezpiecznym miejscu, siedziałam w bezpiecznym fotelu, patrząc na ekran swojego komputera, to jednak moje ciało pokazało, że ta reaktywność była taka, a nie inna. Więc dobrze mieć świadomość do tego, gdzie kierujemy uwagę, ponieważ tak naprawdę tam wydarza się nasze życie. I o ile ta bieżąca chwila może być całkiem spokojna i całkiem bezpieczna, to kierowanie uwagi do czegoś, co jest trudne, sprawia, że nasze ciało reaguje tak, a nie inaczej. Więc dobrze jest się nauczyć po pierwsze zauważać, gdzie ta moja uwaga bywa, I czy to rzeczywiście jest dla mnie wspierające. Dobrze jest się nauczyć też zauważać, że dalsze bycie z czymś kompletnie nie zmienia jakiejś sytuacji, bo ona się na przykład już wydarzyła, albo ma się wydarzyć, może się wydarzyć w taki sposób, może się wydarzyć na parę innych sposobów. Nie jestem w stanie nic więcej zrobić w tym momencie, w którym jestem. I dalsze moje bycie z na przykład obawą sprawi jedynie tyle, że ja się gorzej poczuję, kompletnie nie wpływając i nie zmieniając samej sytuacji, czy tego, czego się obawiam. Więc to też jest o umiejętności puszczania, to też jest o umiejętności obserwowania myśli jako myśli bez identyfikowania się, bez utożsamiania się z tym, z takiej pozycji bardziej obserwatora niż osoby, która tego właśnie doświadcza. Robimy różne praktyki. Dzisiaj Was zaproszę. Zaczniemy od takiego sprowadzenia uwagi do bieżącej chwili i do tego, co w ogóle mi towarzyszy, do pochylenia się nad tym, jak Ty się masz. Do też pochylenia się nad tym, jak często w ciągu dnia na co dzień zdarza Ci się zatrzymywać, aby sprawdzić, jak się czujesz. Trudno jest o siebie zadbać, trudno jest o siebie się zatroszczyć, jeżeli nie jesteśmy w kontakcie z tym, co właśnie nam towarzyszy. Więc od tego zaczniemy. Skierujemy na moment uwagę do oddechu i skierujemy też uwagę do dźwięków dzisiaj. Spotkamy się z dźwiękami, jak z muzyką, także z dźwiękiem klaksonu zza okna, jeśli u kogoś taki dźwięk dociera z zewnątrz, albo szurania krzesła w sąsiednim pomieszczeniu. Zanim zaczniemy, chciałam tylko dodać, że kiedy siadamy do medytacji, nie chodzi w niej o osiąganie czegokolwiek. Medytacja to jest zawsze o zatrzymaniu się z tym, co jest, takie jakie jest. Więc nie jest to o tym, że oddech powinien jakiś być, albo jakiś nie powinien być, albo mój jest za płytki, za głęboki, za wolny, czy jakiś tam inny. Po prostu podążam za tym oddechem, taki jaki jest. Nie próbując niczego zmieniać, nie próbując tego oceniać w żaden sposób. Nieocenność jest jedną z takich podstaw praktyki uważności. Co na początku tak naprawdę sprawia, że ze zdziwieniem zauważam, że już dawno oceniłam, nawet nie wiem kiedy, ale zauważcie, że to też jest taki moment, kiedy mogę to puścić i otworzyć się na różnorodność, na bogactwo osoby, sytuacji, miejsca, które właśnie zostało ocenione. I zaproś swoją uwagę do tego miejsca, gdzie jesteś. Przez chwilę popodążaj za oddechem, zauważając, jaki on jest, nie próbując niczego w nim zmieniać. Ten oddech jest dla nas taką kotwicą, podporą dla uwagi, towarzyszy nam 24 godziny na dobę i dzięki niemu możemy sprowadzić uwagę do tego wdechu, tego wydechu, do tego słynnego tu i teraz. <clears throat> I przez chwilę pochyl się nad tym, z czym przychodzisz, co ci towarzyszy w tym momencie. Jak się masz po całym dniu? Towarzyszy ci energia, czy może raczej zmęczenie, ciekawość, nuda, spokój, irytacja, smutek, radość. Rozglądając się wśród tego, co jest z tobą, jeśli chcesz, możesz nazywać to jednym słowem, tak jak ja przed chwilą. Co jest żywe, co domaga się twojej uwagi. Jaki jest twój nastrój, humor, samopoczucie. Jak ty się masz na ten moment? Kiedy uda ci się z tym skontaktować, przez chwilę pochyl się nad tym, jakie pełne życzliwości, wyrozumiałości, łagodności. Zawsze podkreślam, aby nie mylić tego z folgowaniem sobie. Życzenie albo słowa, słowo mogłabyś, mógłbyś skierować do siebie. Jak one mogłyby brzmieć? Jakie byłyby dla ciebie pomocne, wspierające, ale też naturalne, autentyczne, szczere, które miałyby szansę popłynąć z twojego serca, ale tam też trafić. Zauważ też, jaka jest twoja reaktywność na koncept kierowania życzeń w swoją stronę. Jeśli ktoś robi tą praktykę po raz pierwszy, może to być konsternacja, może to być cokolwiek innego. I jeśli pojawi się spontanicznie jakieś życzenie, pozostań z nim, jeśli nie, możesz popodążać za mną, korzystając z fraz, których używamy w praktyce metty, loving kindness, miłującej życzliwości. Jeśli chcesz, z ręką na sercu, zauważ, że dotyk jest takim pierwszym gestem, wyrazem troski. A ten gest sam w sobie jest kojący i często robimy go bezwiednie. I nie trzeba do tego żadnych słów, ani intencji. To też taki gest, który podkreśla przyjmowanie, branie sobie do serca. I skieruj do siebie albo własne życzenie, albo podążaj za mną. Obym była spokojna, obym był spokojny.
Obym był bezpieczny, obym była bezpieczna. Obym była zdrowa, obym był zdrowy. Pozwól sobie poczuć sens, wagę, znaczenie tych słów. Pamiętając też o tym, że wyraz obym nie jest o deficycie. To, co robimy, nie jest afirmacją, jest po prostu składaniem sobie życzenia. Obym była szczęśliwa, obym był szczęśliwy. Przez chwilę pozostań z tymi życzeniami. Kieruj je do siebie jak do najbliższej ci osoby. Z uśmiechem, z czułością. Jak brzmi dla ciebie czułość skierowana w swoją stronę. Przychodzi bezwysiłkowo, naturalnie, z łatwością, czy może pojawia się wyzwanie, opór, irytacja. Jakie to, jak tobie z tym? Zauważ to, nie próbuj tego oceniać. Przez chwilę pochyl się nad tym, czy można być życzliwą, serdeczną, wyrozumiałą, życzliwym, serdecznym, wyrozumiałym dla innych, jeśli nie jest się dla siebie samej, siebie samego. I teraz przejdziemy do takiego trochę dłuższego spotkania z oddechem. Pozwolę, aby uwaga popodążała przez chwilę za każdym wdechem i wydechem. Zauważ, jaki ten oddech jest na ten moment. Pamiętając o tym, że nie musisz kompletnie niczego z nim robić, ani niczego w nim zmieniać. Jedynie zauważ, jaki on jest. To trochę tak, jakby przez chwilę nie było nic poza tym wdechem, tym wydechem. Przez chwilę próbujemy go podoświadczać, czyli nie analizujemy, nie porównujemy, nie odnosimy, nie dążymy do tego, aby jakiś był albo jakiś nie był. Tylko poczuj ten wdech, poczuj ten wydech. Co porusza się w twoim ciele z wdechem, a co porusza się z wydechem.
I towarzysząc oddechowi z uwagą, spróbuj znaleźć takie miejsce, w którym ten oddech wydarza się najbardziej intensywnie, silnie, ciekawie albo zaskakująco. Może to będzie czubek nosa, nozdrza, gardło. Może dowolne miejsce w ciele, zupełnie inne, albo jakiś punkt w ciele. Kiedy uda Ci się znaleźć to miejsce przez chwilę, pozwól sobie się w nim zatrzymać i w tym właśnie miejscu podoświadczać kolejnych wdechów i wydechów. I zauważ, że oddychamy od urodzenia aż do śmierci, ale każdy wdech i każdy wydech jest nietrwały. Ma swój początek, jakiś czas trwania i koniec. Kolejne to zupełnie odrębne, nowe, niepowtarzalne, jedyne w swoim rodzaju wdechy i wydechy. Oddychamy około 22 tysięcy razy dziennie. Ilu z tych oddechów jesteś świadoma, świadomy, przy ilu udaje ci się zatrzymać, zauważyć, pobyć. I zauważ, jak każdy wdech odżywia twoje ciało, a wydech je oczyszcza. Jak każdy wdech rozluźnia twoje ciało, a wydech usuwa zbędne napięcie. Możesz na moment objąć uwagą całe ciało, sprawdzając, czy w tym momencie gdzieś w ciele towarzyszy ci napięcie, dyskomfort, ból, może coś ścierpło. Jeśli uda ci się znaleźć takie miejsce, możesz wyobrazić sobie, że z każdym kolejnym wdechem prowadzisz ten wdech do tego miejsca lub miejsc, jeśli jest ich więcej. Dotykasz tego, co bolesne, rozluźniasz to, co napięte, z wydechem usuwając całe zbędne napięcie z całego ciała. Z wydechem rozluźniamy, z wydechem usuwamy całe zbędne napięcie. I z kolejnym wdechem zaproś uwagę do dźwięków. Kiedy kierujemy uwagę do dźwięków, kierujemy ją do barwy, tonu, głośności, częstotliwości.
To trochę jak amplituner, który pokazuje wykres tego, co się da zmierzyć w dźwięku. Jest jakąś amplitudą, ale nie mówi nam o tym, czy ten dźwięk jest piękny, czy brzydki, co jest źródłem tego dźwięku. Po prostu pokazuje nam jego wartość. Począwszy od tak subtelnych dźwięków jak twój oddech, może jakieś inne dźwięki, które płyną z ciała, z tego miejsca, gdzie jesteś, z sąsiednich pomieszczeń, od sąsiadów, jeśli takich masz, poprzez te z zewnątrz, dźwięki z bliska i z daleka. Zauważ, jak twoja uwaga porusza się wśród tych dźwięków. Prowadzisz ją od dźwięku do dźwięku, czy obejmujesz uwagą wiele jednocześnie. Jakie by to nie było, spróbuj na oba sposoby posłuchać dźwięków, prowadząc uwagę od jednego do drugiego, obejmując uwagą tak wiele, jak to możliwe, i znowu od jednego do jednego, parokrotnie zmieniając tą perspektywę słuchania. Pamiętając o tym, że nie ma tu preferencji, awersji, lepszych, gorszych dźwięków, ładnych, brzydkich, właściwych, niewłaściwych. Każdy pojawiający się dźwięk jest częścią tej praktyki. To trochę tak, jakbyśmy byli na koncercie na przykład w filharmonii, a każdy pojawiający się dźwięk jest częścią tego koncertu. Jest jak muzyka. Nawet jeśli to klakson przyjeżdżającego samochodu albo szczekanie psa u sąsiada. Zwróć uwagę, czy w momencie, kiedy pojawia się jakiś dźwięk, pojawia się też etykieta, obraz, słowo, które opisuje źródło tego dźwięku. Jeśli to jest już wspomniany klakson przyjeżdżającego samochodu albo po prostu przyjeżdżający samochód, czy pojawia się słowo, obraz, etykieta, auto, samochód. Jeśli ten dźwięk nadal trwa, spróbuj puścić tą etykietę, słowo, obraz, tak aby pozostać wyłącznie z dźwiękiem. I zauważ, że dźwięki także są nietrwałe, mają swój początek, jakiś czas trwania i koniec.
Jeśli chcesz, możesz na moment jeszcze skierować uwagę do oddechu. Ta praktyka powoli zbliża się do końca. Jeśli jest coś, co możesz dla siebie zrobić, coś poprostować, pozginać, poprzeciągać się, poziewać, po cokolwiek. Zadbaj o siebie, zatroszcz się o siebie i zrób to, czego ci potrzeba, to, czego domaga się twoje ciało. Jeśli chcesz, możesz podziękować sobie za tę praktykę, ale też za to, że udało ci się znaleźć czas i podarować go sobie, dla siebie. Bardzo Wam dziękuję za wspólny czas, za wspólną medytację. Zapomniałam powiedzieć wcześniej, że w najbliższą niedzielę, jeśli ktoś jest z Warszawy, otwieram ostatni w tym roku, ostatni też w tej cenie kurs stacjonarny Mindfulness, 8-tygodniowy. Będziemy się spotykać w niedzielę o 18:30. Więc jeśli planujesz wzięcie udziału w takim kursie, to u mnie w tym roku to jest ostatnia szansa, aby dołączyć stacjonarnie. Będą też oczywiście kursy jeszcze online, bo jeszcze zamierzam otworzyć jeden w październiku i jeden, a chyba nawet dwa w listopadzie, ale jeśli chodzi o kursy stacjonarne, to jest ostatni w tym roku. Życzę Wam dobrego wieczoru, dobrego czasu. Jeśli macie ochotę podzielić się, jakie dla Was było to doświadczenie, co było dla Ciebie ciekawe, jak się czujesz po tej praktyce, będę niezmiernie wdzięczna. Zapraszam w środę o 21:30, jeśli masz ochotę dołączyć. Wcześniej te praktyki były w poniedziałki i czwartki, ale w czwartki teraz jestem sama uczestnikiem kursu, nie zdążam wrócić do domu po zajęciach, więc teraz to jest poniedziałek i środa o 21:30. Wszystkiego dobrego i do miłego zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Bardzo dziękuję.